Cześć, witam w kolejnym odcinku Oko w oko z marketingiem internetowym. Dzisiaj w progach Akademii Widoczni gościmy Dagmarę Pakulską i temat, który rozpala wielu naszych odbiorców, mianowicie media społecznościowe. Cześć Dagmara.
Cześć, bardzo mi miło i dziękuję za zaproszenie.
Mi również bardzo miło, że dołączyłaś, szczególnie, że tutaj nie wszyscy wiedzą, ale <laughs> nasze kalendarze nie chciały się zgrać, więc szczęśliwie się w końcu widzimy.
Tak, przez długi czas.
Powiedz może parę słów o sobie na początek dla osób, które jeszcze o tobie nie słyszały.
Jasne. Słuchajcie, przedstawiam się. Jestem marketerką z ponad jedenastoletnim doświadczeniem w branży, co mnie trochę przeraża, gdy sobie policzę, ile już faktycznie w tym marketingu siedzę. Od kilku lat prowadzę własną firmę, gdzie zajmuję się budowaniem strategii komunikacji dla firm w mediach społecznościowych. Oprócz tego audytuję, konsultuję, występuję na konferencjach, publikuję różnego rodzaju artykuły branżowe. Staram się odczarowywać świat social mediów i sprawiać, że będzie on przystępny dla wszystkich, niezależnie od ich poziomu zaawansowania.
Mhm. Chciałabym zacząć od tego, że wciąż wiele firm, wielu przedsiębiorców, mówię tutaj o takiej grupie wiekowej powiedzmy trzydzieści plus, kiedy myśli media społecznościowe, moja firma w mediach społecznościowych, to taki automatyczny krok to jest Facebook.
Mhm.
No i pewnie jest to słuszne, no bo jest to, jakby nie patrzeć, najpopularniejsza platforma. Ale chciałabym, żebyśmy dzisiaj porozmawiały o alternatywach, żeby nie zamykać się tylko na tego Facebooka.
Mhm.
Co jeszcze warto byłoby zrobić? Może na jakie kanały warto w dwa tysiące dwudziestym drugim wciąż yy, uderzać z promocją swojej firmy? I nie mówię tutaj typowo o reklamach, ale o działaniach organicznych.
Mhm. Organik to jest w ogóle moja specjalność, ja preferuję działania organiczne i faktycznie jest tak, że często naszym pierwszym krokiem jest Facebook z uwagi na to, że to jest no, jedno z największych, najbardziej popularnych medium społecznościowe i czasem popełniamy taki błąd, mówię tutaj głównie o firmach usługowych typu restauracje, różne inne ro-, lokale gastronomiczne, fryzjerzy, kosmetyczki, że zamykamy się tylko w tych kanałach albo tylko w tym ekosystemie Facebooka, czyli jesteśmy na Facebooku, jesteśmy na Instagramie i nie mamy nawet własnej strony internetowej.
Mhm.
I to jest już duży błąd, ponieważ media społecznościowe lubią być awaryjne, a takie duże jak Facebook i cała jego rodzina w szczególności. I może się zdarzyć, że po prostu z dnia na dzień nasza firma na kilka godzin albo kilkanaście nawet przestanie istnieć.
Oj tak.
Pamiętamy czwartego października, kiedy właśnie ponad sześć godzin tego, tej awarii Facebooka było. Więc pierwszym takim krokiem, który powinniśmy stawiać, myśląc o budowaniu biznesu w ogóle w internecie, jest zadbanie o własny kanał, czyli właśnie o stronę internetową.
Ona nie zawsze musi być rozbudowana, to nie musi być ogromny kombajn z jakimiś zasobami blogowymi, to czasami może być strona wizytówkowa, ale to jest takie nasze bezpieczne miejsce, które będzie dostępne zawsze, niezależnie od tego, czy te media społecznościowe działają i czy przypadkiem nie zmieniły swoich zasad gry. No bo może się zdarzyć, że nagle Facebook czy jakiś inny kanał społecznościowy po prostu zażąda więcej pieniędzy za widoczność, za promocję.
Mhm.
Może nas nie być na to stać, a posiadanie tej strony internetowej daje nam taką gwarancję, że jednak w tym internecie zostaniemy mimo wszystko znalezieni. Ale wracając też trochę do Twojego pytania, co poza Facebookiem, czyli na jakie kanały komunikacji postawić. Punktem wyjścia jest na pewno to, gdzie jest obecna nasza grupa docelowa. Jakby bez niej nie ma sensu w jakikolwiek kanał uderzać, tylko po prostu, żeby tam być. Ale wyjaśnijmy sobie, co możemy i gdzie możemy. No mamy Instagrama, ale Instagram to jest medium należące do rodziny Facebooka, więc jeżeli jedno padnie, to drugie padnie razem z nim. No i tutaj mamy do czynienia z kontentem głównie wizualnym, więc jeżeli mamy zasoby, jeżeli mamy możliwości, by często takim kontentem się dzielić, no to tutaj mamy właściwą drogę, właściwy kanał dystrybucji. Mamy też TikToka, który wbrew pozorom nie jest już skierowany tylko i wyłącznie dla nastolatków. Tam są dwudziestoparolatkowie, tam są trzydziestoparolatkowie, dosyć szeroko reprezentowani. I jest to w tym momencie najlepiej rozwijający się biznes na świecie i najszybciej rosnąca aplikacja. Więc na pewno kanał warty uwagi, ale bardzo wymagający. No bo tutaj znów mamy do czynienia z kontentem głównie wideo, w zasadzie tylko wideo, który musi być dosyć systematycznie dodawany. Na to musimy mieć pomysł, jakąś koncepcję na swój kanał. Często trzeba mieć wręcz zespół, który będzie odpowiadał tylko za działania na TikToku, więc jest to na pewno ciekawe medium. Spędzamy w nim według badań najwięcej czasu, bo nawet po półtorej godziny dziennie. Natomiast jest to medium trudne i na pewno wymagające kreatywności. Mamy
No i tak, to jest trudne, bo ja też ostatnio stwierdziłam, dobra, już po prostu kobieto ogarnij się. I chciałam wrzucić, y, swoje pierwsze dwa, y, TikToki, czy jak to tam się mówi, i po prostu porażka po całej linii.
Mhm.
To się wydaje takie proste, bo te treści są takie banalne, wydawałoby się, ale jednak ile tam jest funkcji, ile tam jest niuansów, ile tam można różnych rzeczy dodać.
Lekkie. Mhm.
Dla mnie to jest zaawansowane narzędzie.
Bardzo zaawansowane, teoretycznie intuicyjne w obsłudze, bo faktycznie nie musimy wychodzić z aplikacji, żeby przygotować ten materiał wideo, my sobie go możemy tam obrobić, czyli dodać muzykę, bawić się green screenami, jakimiś efektami wizualnymi. Niemniej jednak nie jest to takie proste, jeżeli wcześniej się nie siedziało trochę w wideo. Ale tutaj też warto zauważyć, że pomiędzy TikTokiem a Instagramem dzieje się taka dosyć głośna już rywalizacja, ponieważ Instagram w walce o użytkowników TikTokowych wprowadził analogiczną funkcję, czyli rolki, to jest dokładnie odpowiednik formatu TikTokowego, więc jeżeli ktoś z naszych widzów już te rolki testował, to w zasadzie TikTok nie będzie dla niego trudny, bo to jest bardzo analogiczny content. Niemniej tak faktycznie jest ciężki. Ja jestem fanką TikToka, ale bardziej jako użytkowniczka. Jeszcze sama z własną marką tam nie uderzyłam, jeżeli chodzi o tworzenie materiałów wideo, bo to też zabiera dużo czasu i, i trzeba o tym pamiętać. I skoro przy tym wideo jesteśmy, no to YouTube, tak? YouTube przecież wszyscy znamy, to jest w ogóle najpopularniejsza aplikacja medium społecznościowe na świecie, czyli Facebook jest tuż za nim na wszelkiego rodzaju listach i zestawieniach, ale tutaj z tym YouTube'em też trzeba uważać. Możemy tam budować swój kanał, ale trzeba to robić regularnie, bo czasami zdarzy się tak, często to widzę, kiedy audytuję strony firmowe moich klientów, że oni mają podpięte logo YouTube'a, że oczywiście to jest ich kanał komunikacji, no i kiedy tam wejdziemy, to jest tak zwana bida z nędzą, czyli jakiś materiał opublikowany w sześćdziesiątym czwartym roku mniej więcej, tak z przymrużeniem oka mówiąc, i w zasadzie nic więcej, tak?
<laughs>
Albo jakieś pojedyncze filmiki wrzucane z bardzo dużą nieregularnością. To wtedy nie jest nasze medium społecznościowe. Jeżeli nie budujemy tego kanału systematycznie, to trochę nie ma sensu być na tym YouTubie tak raz od wielkiego dzwona. Więc tutaj też, jeżeli mamy tam grupę docelową, jeżeli mamy czas, żeby te materiały przygotowywać regularnie, no to tak, jest to medium warte rozważenia. Lecimy sobie jeszcze dalej na naszej mapie mediów społecznościowych. Mamy Twittera. Twitter znów medium ciekawe, no bo tutaj mamy taką specyficzną komunikację z limitem dwustu osiemdziesięciu znaków, czyli na Twitterze się nie rozpiszemy. Natomiast jest to bardzo fajne medium, jeżeli działamy na przykład P R-owo, jesteśmy agencjami P R-owymi, albo jesteśmy firmami B dwa B, albo jesteśmy różnymi podmiotami zależnymi od różnych decyzji państwowych i chcemy jakby mieć na bieżąco te informacje, co się w różnych urzędach dzieje, no to wtedy ten kanał komunikacji może być dla nas naprawdę efektywny. No i mamy też mojego ulubieńca, czyli LinkedIna. I to jest takie medium, które jest coraz bardziej doceniane, czyli ono z miesiąca na miesiąc faktycznie rośnie i w Polsce, i na świecie. I LinkedIn dla tych mniej wtajemniczonych to jest medium biznesowe, czyli tam mamy głównie klienta B dwa B, ale nie tylko.
W teorii, bo kurczę, jak się ogląda te posty, to czasami człowiek nie wie, czy nie jest przypadkiem na Instagramie.
Czasami już trochę tak. I też pamiętajmy, że nawet jeżeli tam mamy przedstawicieli firm szeroko pojętych, jedna trzecia tych użytkowników LinkedIna według badań to są osoby decyzyjne na różnym etapie podejmowania tych decyzji, to mimo wszystko są to ludzie i ci ludzie też mogą chcieć konsumować produkty dla użytkowników indywidualnych, czyli jakieś zegarki, wycieczki, kupować mieszkania, samochody, więc to nie jest tylko i wyłącznie medium B dwa B, ale jakby głównie z tego słynie. I oprócz osiągania tam celów rekrutacyjnych, czyli na przykład budowania swojego zespołu, Możemy tam właśnie równie efektywnie sprzedawać. Więc to, gdzie być, zależy trochę od naszych potrzeb, od naszych możliwości i od tego, gdzie faktycznie ta nasza grupa docelowa się znajduje.
Mhm. No właśnie, tutaj, y, o tym LinkedInie zaczęłaś mówić. Mm, my też jesteśmy dużymi fanami LinkedIna, y, ale czy uważasz, że faktycznie dla firmy, typowo dla strony firmowej to jest, y, miejsce z potencjałem?
Mhm. Mhm.
Bo jednak mam wrażenie, że na przykład strony firmowe na Facebooku są dużo popularniejsze niż jednak na LinkedInie. Nam zdobycie obserwujących na tym poziomie, na którym mamy, naprawdę za-, zajęło bardzo dużo czasu i dużo wysiłku. Musieliśmy tworzyć bardzo dużo treści i jak tak przeglądamy akurat tylko w branży inne strony agencji, no to widzimy, że raczej jest posłucha, czyli mam wrażenie, że to raczej są takie martwe miejsca, gdzie tylko wchodzi się po informacje.
Mhm.
Czy tak też uważasz?
Mhm. To zależy, znów trochę zależy od rynku i od tego, jak ten rynek się rozwija. Za granicą te strony firmowe są bardziej aktywne, w Polsce ciut mniej, ale prawdą jest to, że one mają pod górkę, czyli tak jak we wszystkich mediach społecznościowych, te strony firmowe mają zawsze niższe zasięgi niż profile użytkowników indywidualnych, no bo od stron firmowych najłat-, naj-, najłatwiej wyciągnąć pieniądze, tak? Czyli pay to play, słynna zasada, chcesz być widoczny, to zapłać za reklamę.
Mhm.
Więc faktycznie najbardziej efektywne są działania na profilach indywidualnych, ale też sprawdza się taki miks, czyli trochę działamy na stronie firmowej, a trochę wspieramy się naszymi pracownikami i wszyscy razem gramy do jednej bramki, czyli mamy kilka miejsc promocji własnej marki wewnątrz jednego medium.
Mhm. Y, okej, czyli te strony może nam nie przyniosą takich efektów, jak sobie wyobrażamy, ale na przykład dosyć popularne wśród firm jest tworzenie osobno grupy.
Mhm.
I tutaj znowu na LinkedInie, y, mamy możliwość utworzenia grup, przy czym z moich obserwacji wynika, że raczej to są grupy, y, anglojęzyczne.
Z grupami na LinkedInie jest tak, że to jest nie do końca wypromowana funkcja. I kiedy ona zaczęła hulać, czyli kiedy została udostępniona też polskim użytkownikom, stanowiła takie odseparowane doświadczenie od LinkedIna. Trochę na zasadzie, co się działo w grupie, zostawało w grupie. Mówiąc wprost, nie dostawaliśmy powiadomień, czyli coś tam napisaliśmy w grupie, zapominaliśmy o tym, no bo LinkedIn nam o tym nie przypominał, dopóki na tę grupę sobie znów nie weszliśmy.
Mhm.
Więc wtedy to nie miało żadnego sensu, te grupy faktycznie stawały się bardzo szybko martwe, natomiast teraz LinkedIn wprowadził kilka narzędzi, które te grupy usprawniają, czyli najpopularniejsze posty z grup wyświetlają nam się w feedzie. Oprócz tego możemy sobie kliknąć słynny dzwoneczek, który będzie nam wysłał powiadomienia o różnych typach aktywności wewnątrz grupy, więc to już ma jakiś tam potencjał, ale znów dla konkretnych grup docelowych, czyli w ogóle, żeby grupa czy na Facebooku, czy na LinkedInie miała sens, ona musi być sfokusowana na konkretnej niszy. To nie może być grupa na zasadzie marketerzy w Polsce, bo zaraz nam się tam zrobi bałagan social mediowców, S E O-wców, webmasterów i całej reszty, tylko ona powinna być skupiona na konkretnej tematyce. Wtedy jest szansa na to, że zbudujemy tam taką zaangażowaną społeczność.
Mhm. Okej, to znamy nasze możliwości, c-, jakie mamy kanały, że można założyć stronę, można założyć grupę i postawmy się teraz w sytuacji takiego, y, typowego początkującego przedsiębiorcę, początkującego może nie w zakresie biznesu, ale początkującego w marketingu.
Mhm. Mhm. Okej.
Y, I on słyszy, że wypada być w mediach społecznościowych, y, bo, bo ludzie tam zaglądają. Ty już wspomniałaś o tym, że trzeba znać swoją grupę docelową, żeby dobrze dobrać kanał, ale jak ja znam życie, <laughs> to niestety, y, tutaj pojawia się zazwyczaj, ym, taka mgła, a kto to jest ta moja grupa docelowa, bo też początkujący w marketingu często nie wiedzą, z jakich narzędzi skorzystać, może żeby poznać tą grupę, bazują trochę na własnych przekonaniach, a bo ja tam nie wchodzę, to moi klienci pewnie też nie.
Mhm. Mhm. Mhm.
Y, jak ty do tego podchodzisz? Jak, y, masz taką firmę, która no właśnie nie jest zbyt świadoma, e, swoich odbiorców i koniecznie by chciała w mediach społecznościowych się promować, to czy, y, sugerujesz jakiś konkretny kanał albo jakąś mieszankę kanałów tak na początek?
Mhm. Mhm.
Jakbyśmy mieli oczywiście uogólnić, bo ja wiem, że to, to jest trochę bardziej skomplikowane, ale powiedzmy taki quick fix, y, jakbyś mogła doradzić.
Że zawsze jest to zależy. Okej. Mhm. Jeżeli mam do czynienia z takim klientem, który nie do końca wie, kto jest jego odbiorcą, albo z rozmowy wynika, że jego odbiorcami są wszyscy, co nigdy nie jest prawdą, to wtedy trochę trzeba bardziej się pociągnąć za języki. Jeżeli nie wiem, kto teraz jest moim odbiorcą, to warto wyjść od tego, kto chce, żeby był moim odbiorcą, czyli na jakim typie klienta mi zależy, czy to ma być klient bardziej zamożny, czy to ma być klient z dużego miasta. Często takim najprostszym sposobem, żeby to opisać, jest wyobrażenie sobie tego naszego klienta jak naszego kumpla i spróbować sobie nakreślić jego cechy, czyli jakie ma wartości, jakie ma ambicje, skąd pochodzi, ile ma lat, ile zarabia, być może na jakie, jakie stanowisko piastuje. Im więcej sobie na temat tego naszego przyjaciela napiszemy, tym łatwiej nam będzie później nie tylko zidentyfikować kanał, ale też potem dobierać treści pod tego konkretnego użytkownika. Warto wejść sobie w buty tego naszego wymyślonego przyjaciela i zastanowić się, jak wygląda jego dzień, czyli od czego on zaczyna. Często już mamy tych pierwszych klientów, rzadko kiedy biznes zaczynamy tak totalnie od zera, gdzie nigdy nie pracowaliśmy w jakiejś branży i z nikim nigdy na ten temat nie rozmawialiśmy, więc też dobrze jest czerpać z tych naszych dotychczasowych doświadczeń. I najczęściej takim kanałem numer jeden faktycznie mimo wszystko jest Facebook, ale jeżeli nasz klient jest taki typowo biznesowy, czyli chcemy kierować komunikację do firm, to tym medium numer jeden może być LinkedIn, wcale właśnie nie Facebook. Czyli klient indywidualny możemy lecieć z tym Facebookiem na początek. Klient bardziej instytucjonalny, firmowy to może być LinkedIn. Jeżeli mamy usługi, które są bardzo wizualne, czyli właśnie to są kwestie związane z fryzjerstwem, z makijażem, z paznokciami, to kanałem numer jeden może być Instagram, czyli wtedy no, czym musimy przekonać tych ludzi? No, efektem naszej pracy, więc ten efekt naszej pracy będzie bardziej, najbardziej widoczny właśnie w tych kanałach.
Mhm.
Więc tutaj znów bardzo, bardzo zależy, ale takim dobrym punktem wyjścia jest pomyślenie, do kogo ja chcę dotrzeć, jakby jaka jest moja aspiracja, kto ma ode mnie kupować, żebym ja czuła albo żebym ja czuła, że to ma sens, że faktycznie ten biznes się fajnie kręci.
Mhm. Ja myślę, że tutaj też dosyć istotna jest w ogóle wiara w to, że media społecznościowe docierają do klientów, bo ja osobiście często je-, jednak spotykam się z takim nastawieniem, że media społecznościowe to jest wyłącznie rozrywka.
Mhm.
I to nie jest kanał, który buduje sprzedaż, że ja mogę to prowadzić dla wizerunku, żeby wszyscy zobaczyli, jaką jestem fajną firmą, ale raczej nie dotrę do klientów.
Mhm.
Szczególnie, y, myślę, że zaskakujące może być to, że, y, bo sporo ostatnio o tym czytam, jak TikTok w ogóle też generuje, y, sprzedaż, gdzie to, to jest kosmiczne, bo przecież jak mogą takie krótkie filmiki o niczym właściwie, y, przynosić klientów.
Mhm. Mhm.
Y, więc pewnie gdzieś tutaj też te przekonania, y, utrudniają czasami decyzję o wejściu w media społecznościowe.
Mhm. Generalnie jest sporo badań, które udowadniają to, że social media sprzedają i takie badanie, które pamiętam, niestety nie pamiętam źródła, ale pamiętam liczby, mówiły o tym, że ponad czterdzieści procent osób kupiło coś po obejrzeniu tego na Facebooku i na Instagramie. Więc faktycznie jest tak, że podsycają te nasze decyzje zakupowe media społecznościowe. To nie zawsze jest tak, że my widzimy jakiś komunikat i mówimy, dobra, ja to teraz kupuję. Czasami tak się zdarza, ale nie zawsze. Ale na pewno media społecznościowe są jednym z punktów styku z naszą marką. I na podstawie tych punktów styku buduje się świadomość istnienia tego brandu. Jeżeli ktoś raz, drugi, trzeci zobaczy, że gdzieś tam już jesteśmy widoczni, skojarzy naszą nazwę, zobaczy być może gdzieś u swojego znajomego, że on to polubił albo że z tego korzysta, no to może go to przyspieszyć właśnie, to być takim driverem do podjęcia decyzji, że dobra, on to kupuje. Ja sama parę razy, paręnaście razy kupiłam coś na podstawie zobaczenia tego w social mediach i myślę, że też jestem dobrym przykładem na to, że te social media działają, ponieważ ja nigdy nie zainwestowałam w przypadku swojej firmy w reklamę płatną.
Hmm.
Działam tylko i wyłącznie organicznie.
No to ciekawe.
Jeszcze rok temu nie miałam strony internetowej, więc działałam tylko w mediach społecznościowych. Byłam na Facebooku, na Twitterze i na LinkedInie głównie, troszeczkę na Instagramie i to mi generowało sprzedaż, w sensie ja nie narzekałam na klientów. Ta strona internetowa powstała tylko dlatego, żeby mieć takie swoje bezpieczne miejsce w sieci i też trochę się uwiarygodnić, bo mimo wszystko wciąż mamy takie poczucie, że jeżeli firma ma stronę internetową, to ona istnieje, ona jest poważna.
Mhm.
Jeżeli ma profil w social mediach tylko, no to jest to czasami poddawane pod wątpliwość, czy aby na pewno to nie jest jakiś biznes krzak.
Mhm. Czyli ty jesteś chodzącym przykładem na to, że media społecznościowe przynoszą klientów.
Totalnie tak. Z miesiąca na miesiąc tych klientów jest coraz więcej. Głównie w moim przypadku tych klientów generuje mi LinkedIn mimo wszystko, bo ja też współpracuję w, w dużej mierze z firmami, ale też zdarzają się klienci, którzy trafiają z jakiejś rekomendacji na Facebooku albo zobaczyli jakieś wpisy na mojej niby prasówce, tak też się zdarza, czyli te media społecznościowe działają pod warunkiem, że się przyłożymy, czyli że nie zostawimy ich samopas.
Mhm. No właśnie, bo tutaj jeszcze, y, kolejna bariera, trzeba tworzyć odpowiednią treść, bo teraz rozmawiamy o tym, że media społecznościowe pozwalają na pozyskanie sprzedaży, ale przecież to nie znaczy, że, y, ja mam teraz tworzyć posty, w których wrzucam zdjęcie produktu i opis produktu, tylko to jednak musi być wartościowy content.
Mhm. Mhm. Mhm.
Y, I ja powiem Ci, że wpadłam w taką pułapkę, jak tylko zaczynałam milion lat temu pracować w marketingu, że, ym, to się przecież wszystko dzieje spontanicznie.
Okej.
Przecież media społecznościowe są spontaniczne. Ja nie mogę nic wcześniej zaplanować, no bo ja nie wiem, co się wydarzy.
Mhm.
I, y, taki był efekt, że siadałam rano i po prostu głowiłam się, co tu dzisiaj wrzucić na tego Facebooka. I to, to zajmowało bardzo dużo czasu i mam porównanie do tego, jak teraz robię, y, czyli teraz po prostu w zespole planujemy konkretnie, co ma być.
Mhm.
Oczywiście jak coś się wydarzy, to się to wrzuci.
Tak.
Ale, y, podejście do tworzenia treści w mediach społecznościowych też powinno być, tak zmierzam do tego, ustrukturyzowane i to też powinien być właśnie content marketing, a nie reklama. Jak, jakie są twoje takie ti-, triki, czy tipy, czy wskazówki, jak, y, podejść do skutecznego tworzenia treści?
Mhm. Mhm. Tutaj o bardzo fajną rzecz zahaczyłaś, przede wszystkim o tworzenie tych słupów ogłoszeniowych, czyli właściwie każdy post ma nam teoretycznie generować sprzedaż i wybrzmiewa z niego bardzo mocno kup, kup teraz, kup ten produkt, on jest teraz w promocji. I to w zasadzie nigdy nie działa, albo przyciąga do nas niewłaściwych klientów, czyli takich łowców okazji, którzy raczej nie chcą kupować w pełnej cenie, tylko szukają namiętnie przecen i kiedy my ich nie oferujemy, to oni po prostu do nas nie przychodzą. I to jest bardzo duża pułapka. Wartościowego klienta przyciąga się wartościową treścią. I są takie fajne proporcje dystrybucji treści w social mediach. Ja lubię bardzo taką proporcję siedemdziesiąt dwadzieścia dziesięć. I ona mówi nam o tym, że siedemdziesiąt procent materiału, który wrzucamy do social mediów, powinien być nasz, ale na zasadzie nasza wiedza, nasz content, nasze zdjęcia, nasze materiały wideo, to co stworzyliśmy sami od podstaw, ale mające taki charakter wiedzowy.
Mhm.
dwadzieścia procent w tej proporcji to mogą być treści zewnętrzne, czyli na przykład jakaś inna firma, może z zagranicy, zrobiła jakiś ciekawy raport branżowy i my się do niego odnosimy, czyli na przykład mówimy, że z tego raportu wynika, że w trendach jest to i tamto i jako eksperci czy specjaliści w jakiejś dziedzinie to komentujemy.
I dziesięć procent ostatnie zostaje nam na to, taką typową sprzedaż, czyli takie posty, z których jasno wybrzmiewa kup teraz, mamy fajny produkt, mamy fajną ofertę. Czyli zdecydowanie to, co sprzedaję w social mediach, to jest wartość. Ta sprzedaż za tą wartością zawsze pójdzie.
Mhm.
I też czasami jest tak, że klienci doceniają nas bardziej, jeżeli my się tą wiedzą dzielimy, bo oni wtedy w nas widzą ekspertów, doradców, rzetelnych fachowców w jakiejś dziedzinie, a nie tylko takie postacie, które chcą im coś na siłę wcisnąć. I odnośnie tego twojego planowania, ja też jestem za tym, żeby próbować przynajmniej planować swoją komunikację, zostawiając miejsce na spontaniczne akcje, bo nie może być wszystko takie zaplanowane od linijki od A do Z, natomiast żeby też nie przesadzać z tym planowaniem, czyli taki kalendarz treści można sobie zrobić na tydzień do przodu, maksymalnie na miesiąc, bo jeżeli robimy na dłuższy okres czasu, to zawsze się coś wysypie. No nawet nasze dzisiejsze spotkanie jest tego typu dowodem, że mamy coś zaplanowane, coś się ma wydarzyć, ale milion różnych rzeczy zewnętrznych wpływa na to, że coś się przesuwa.
Tak.
Więc jeżeli my tworzymy treści albo tworzą też je nasi pracownicy i mają na to konkretne deadline'y, to zawsze prędzej czy później coś tam się obsunie. Więc im krótszy ten czas planowania, tym łatwiej na tym zapanować. Im dłuższy, no to niestety wszystko może tak jak domeczek z kart nam się sypać.
Mhm. A myślisz, że, ym, jest sens, żeby firma, która po prostu dla siebie prowadzi, y, marketing w mediach społecznościowych, korzystała ze wsparcia narzędzi zewnętrznych? Mam tu na myśli takie właśnie narzędzia, gdzie można sobie zaplanować publikację postów.
Mhm.
Czy to raczej jest dla zaawansowanych?
Niekoniecznie. To może być też fajne dla początkujących albo właśnie dla takich małych działalności, bo to pozwala zachować pewną strukturę i nauczyć się nawyku planowania tych treści z wyprzedzeniem. Więc to może być fajny pomysł. Natomiast jeżeli ktoś jest jednoosobową działalnością, to nie musi, tak? Jeżeli po prostu naturalnie mu przychodzi tworzenie tych treści, nazwijmy to trochę z palca, wcześniej mniej więcej wiedząc, co chce zakomunikować i w jakich odstępach czasowych, to taka zaawansowana gdzieś tam dodatkowa technologia może mu nie być po prostu potrzebna, więc to też bardzo zależy od tego, co jest dla nas bardziej wygodne i na ile chcemy sobie automatyzować te procesy.
Mhm. Okej, dobrze Dagmara, to chciałabym jeszcze na koniec zapytać Cię o Twoje wyzwania w mediach społecznościowych. Czy Ty w ogóle jeszcze masz jakieś wyzwania, bo jesteś ekspertką jednak w tej dziedzinie?
Mam, pewnie, że mam. Takim moim dużym, dużym wyzwaniem w zasadzie są dwa. Content wideo, żeby go tworzyć trochę więcej, bo faktycznie jestem uczestniczką tej formy kontentowej właśnie w formie takich wywiadów czy webinarów, ale raczej nie tworzę materiałów wideo sama. Rzadko kiedy się to zdarza, czasami na stories, ale, ale to nie jest jakby taki pełnowartościowy materiał. No i też podcasty mnie kręcą i chciałabym chyba uderzyć troszeczkę w tę stronę, bo ten rynek się bardzo fajnie rozwija i jeżeli dołączyć do niego, to właśnie teraz. No ale to zawsze jest taki plan na przyszłość, najbliższą przyszłość, ale trzeba się zajmować też tymi tak zwanymi bieżączkami.
Super, to w takim razie trzymam kciuki szczególnie za podcasty, bo jestem ogromną fanką podcastów I wideo to również jest moje wyzwanie, jak widzisz, więc, <laughs> więc mamy też coś wspólnego ze sobą.
Super.
To dziękuję bardzo za rozmowę. Mam nadzieję, że ta pigułka wiedzy ośmieli naszych słuchaczy i widzów, żeby trochę jednak w tych mediach społecznościowych poszperać i zobaczyć, jakie jeszcze możliwości są przed nami.
Dokładnie. Najtrudniejszy pierwszy krok, potem już jest z górki.
Dokładnie tak. To dziękuję, Dagmara.
Dziękuję Ci bardzo.
Dziękuję Wam za wysłuchanie.
Do zobaczenia.
Cześć.